Cześć moi drodzy, dziś krótka informacja na temat kolejnego programu, który tym razem będzie służył do obróbki filmów i zdjęć, a tak naprawdę do stworzenia krótkiego materiału filmowego z Waszej lekcji. Nazywa się on Quick. Ja postaram się Wam pokazać, w jaki sposób w ciągu dosłownie dwóch minut za pomocą Waszego telefonu możecie zrobić materiał filmowy z Waszej lekcji. Jeżeli macie telefon z systemem operacyjnym Android, to wybieramy sklep Google. Następnie wyszukujemy aplikację, która nazywa się Quick. Proszę zobaczyć, Quick, taki symbol Quick Go Pro, darmowy edytor wideo. Klikamy. Tu będziecie mieć opcję instalacji, ja już mam zainstalowany, więc mam opcję odtwórz. Zobaczcie, w dolnej części mamy taki plusik. Co robimy za pomocą tego plusika? A mianowicie dodajemy, moi drodzy, zdjęcia i filmy, które nagraliśmy podczas zajęć. Mogą być to zarówno dodane zdjęcia, jak również materiały filmowe. Ja tutaj jakiś materiał filmowy mam, może jeszcze kilka zdjęć. Widzimy jakaś lekcja, która została przeprowadzona. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Mamy sześć materiałów. Dodajemy tytuł. Na przykład dodamy empatyczna klasa E K, żeby było krótko, robimy kontynuuj. I proszę zobaczyć, tak naprawdę mamy już gotowy materiał filmowy. Ja pozwolę sobie zwiększyć głośność. Proszę zobaczcie, że mamy już animację, a także muzykę dodaną. Można wybrać tutaj różne metody, różne schematy, więc nie ma tu najmniejszego problemu ze złożeniem takiego filmu. Kiedy już sobie motyw wybierzemy i uznamy, że na przykład ten jest dla nas najlepszy, to co robimy? Klikamy tu w tym miejscu zapisz bez udostępniania. Zobaczcie, możemy udostępnić link, wysłać link, zapisać jako jako post na Instagramie, jako relację, ale my sobie zapiszmy na telefonie, zapisz bez udostępniania. I proszę, zwróćcie uwagę na, na to, że możemy ten plik tutaj wysłać, klikając trzy kropeczki, wyślij plik i wybieramy, w jaki sposób, czy na maila, czy na dysku, czy może na Facebooku. Możemy, możemy też odtworzyć w tym miejscu. Zajmuje to nam naprawdę dwie minuty, a mamy pięknie zrobiony materiał. Moi drodzy, jeżeli chodzi o dziś, to tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia następnym razem. Hej!